Kompromitująca porażka FC Barcelony było 4-0. Błędy sędziów, system VAR nagle przestał działać, a Hansi Flick po meczu się odpalił i na arbitrach nie pozostawił suchej nitki. Ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Arsenal kolejny raz traci punkty, a tym samym przewagę nad Manchesterem City. Polska poznała swoich rywali w kolejnej odsłonie Ligi Narodów. Kylian Mbappe trenuje, ale indywidualnie. Jutro najpewniej nie wystąpi. Athletic Bilbao z potężnym zakazem transferowym od FIFA. Raheem Sterling ma już nowy klub. Reprezentant Polski kontuzjowany. Wiemy, kiedy Matty Cash powróci do gry. A Mohamed Salah jest blisko wielkiego transferu prosto do Arabii. Witam czterech nowych widzów, którzy wspierają kanał, między innymi Mateusza, Pawła oraz dwóch widzów o takiej nazwie użytkownika, jak w tym momencie widzicie. Łącznie na wsparcie kanału zdecydowało się 13 osób, bardzo za to dziękuję. Napiszcie w komentarzu, czy oglądaliście wczorajszy mecz FC Barcelony, a ja zapraszam do oglądania. FC Barcelona została upokorzona przez Atletico Madryt. Wczorajszy półfinał Pucharu Króla zakończył się kompromitującą porażką Dumy Katalonii aż 4-0. Koszmar tego meczu rozpoczął się od fatalnego błędu bramkarza, czyli Joana Garcii. Już w minucie siódmej golkiper nie opanował podania zwrotnego od Erika Garcii. Choć gonił piłkę do samego końca, to jednak nie zdołał jej wybić przed linią bramkową. Chwilę później Antoine Griezmann podwyższył na 2-0, a w minucie 33 Ademola Lookman posłał Barcelonę na deski, zdobywając trzeciego gola. Trener Hansi Flick musiał reagować natychmiast. Zaledwie 4 minuty po stracie trzeciej bramki wprowadził na boisko Roberta Lewandowskiego, który zmienił Marca Casado. Jak widać, po raz kolejny Polak ten mecz rozpoczął na ławce rezerwowych, ale jak się potem okazało, wejście lewego tak naprawdę niewiele zmieniło. Czwarty cios i to jeszcze w pierwszej połowie zadał Julian Alvarez, posyłając potężne uderzenie kompletnie nie do obrony. Po przerwie kibice Barcelony mieli chwilę na radość po trafieniu Cubarsiego, ale tej bramki nie uznano. Piłka odbiła się od nogi Roberta Lewandowskiego, a sędziowie dopatrzyli się pozycji spalonej. Faktycznie była ona minimalna, no ale jednak to była pozycja spalona. Co więcej, to weryfikacja tej sytuacji trwała około 6 minut. Jak się okazało po meczu, to system wizualizacji linii spalonego zawiesił się, a powodem było zbyt duże zagęszczenie piłkarzy w polu karnym i po prostu nie był on w stanie przetworzyć obrazu. Sędziowie musieli ręcznie rysować linię spalonego. W każdym razie błędu nie popełnili. Ostatecznie portal Archivo VAR potwierdził, że pomimo tych problemów technicznych sędziowie podjęli słuszną decyzję. To jednak nie koniec kontrowersji, ponieważ sędzia zignorował także brutalny faul na Alejandro Balde. Był to atak wyprostowaną nogą, kwalifikujący się na bezpośrednią czerwoną kartkę, co również potwierdził profil Archivo VAR. Sędzia jednak w ogóle tą sytuacją się nie przejął i podopieczny Diego Simeone nie został ukarany, a powinien. Tak po meczu powiedział Hansi Flick. Wszyscy widzieli sędziowanie od pierwszych minut. Nie było faulu, nie było żółtych kartek, sędzia pozwalał im naskopać, a skoro sędzia na to pozwala, to nic dziwnego, że oni tak grają.
No co ja mam więcej dodać? Co ja mam jeszcze w ogóle powiedzieć? W każdym razie Barcelona ma jeszcze szansę, aby awansować do finału, bo to nie jest jeszcze koniec rywalizacji, z tego powodu, że czeka nas jeszcze mecz rewanżowy na Camp Nou. Oczywiście Atletico ma gigantyczną przewagę, ale chyba każdy z nas pamięta te słynne 6-1 z Paris Saint-Germain. Kto jak nie Barcelona ma odrobić takie straty? Jednak na ten mecz rewanżowy musimy jeszcze troszeczkę poczekać, gdyż on odbędzie się dopiero 3 marca. Lider Premier League kolejny raz zawodzi. Kanonierzy wczoraj zremisowali po 1 z Brentford, a tym samym na ostatnich 5 spotkań odnieśli tylko dwie wygrane. Goście objęli prowadzenie po bramce Noniego Madueke, który wykorzystał podanie Hincapie dopiero po godzinie gry. Radość trwała jedynie około 10 minut, a to z tego powodu, że Brentford wyrównało po główce Lewisa Pottera. To był fatalny mecz ofensywy Mikela Artety. Współczynnik goli oczekiwanych to 0,6, a na przykład Viktor Gyökeres nie oddał nawet jednego celnego uderzenia. Kanonierzy na plecach czują oddech Manchesteru City, które po pewnej wygranej z Fulham nie odpuszcza walce o tytuł. W tym momencie ich przewaga w tabeli stopniała do zaledwie 4 punktów. Według najnowszych, ale jeszcze nieoficjalnych informacji, FIFA miała wpisać Athletic Bilbao na listę klubów z zakazem transferowym. Powodem sankcji mają być nieścisłości finansowe, w tym zaległe płatności wobec zawodników i innych klubów, a także naruszenie przepisów kontraktowych oraz innych regulacji FIFA. Zakaz ma obejmować następujące okienka transferowe: lato 2026, zima 2027, lato 2027, ale także zima 2028. Oznacza to, że nowi zawodnicy będą mogli dołączyć do drużyny z Bilbao dopiero latem 2028 roku. Warto jednak zaznaczyć, że te sankcje nie blokują możliwości sprzedaży i wypożyczenia piłkarzy do innych klubów, a także nie zabraniają im przedłużać kontraktów z obecną kadrą. Klub na pewno podejmie próbę wyjaśnienia tej sprawy z FIFA, a jeżeli to się nie uda, to na pewno złoży odwołanie. Choć jak na razie największym zmartwieniem reprezentacji Polski są baraże do mundialu, bo dalej nawet nie wiemy, czy na niego pojedziemy, to wczoraj FIFA rozlosowała kolejną edycję Ligi Narodów. Rozgrywki wystartują dopiero we wrześniu po zakończeniu Mistrzostw Świata. Reprezentacja Polski po raz pierwszy w historii zagra w dywizji B. W poprzednich edycjach zawsze udawało nam się utrzymać w dywizji A i mierzyć się z europejską elitą, ale tym razem czeka na nas inna rzeczywistość. Jak powiedziałem, spadliśmy do dywizji B i trafiliśmy do grupy czwartej, gdzie zagramy z Bośnią i Hercegowiną, Rumunią oraz Szwecją. Jeśli naszym celem jest szybki powrót do dywizji A, a zakładam, że no tak właśnie jest, to musimy wygrać tę grupę.
Tylko pierwsze miejsce daje bezpośredni awans i pozwala uniknąć baraży. Każda inna pozycja będzie rozczarowaniem. Ostateczne rozstrzygnięcia poznamy jednak dopiero w czerwcu przyszłego roku. Natomiast w dywizji A zapowiada się prawdziwa piłkarska uczta. W grupie pierwszej znalazła się Francja, Włochy, Belgia i Turcja. W grupie drugiej Niemcy, Holandia, Serbia oraz Grecja. W grupie trzeciej zobaczymy Hiszpanów, Chorwatów, Anglików oraz Czechów. A do grupy czwartej trafiła Portugalia, Dania, Norwegia oraz Walia. To już oficjalnie. Raheem Sterling, który opuścił Chelsea, ma nowy klub. Anglik dołączył do Feyenoordu Rotterdam, a tym samym będzie grał w jednej drużynie z Jakubem Moderem. Umowę podpisano jednak tylko do końca tego sezonu. Raheem przyznał, że kluczową rolę odegrał tutaj trener Robin van Persie, który przekonał go do podpisania kontraktu. Co ciekawe, to pierwszy raz w karierze, gdy Sterling zagra w klubie poza Anglią. Kylian Mbappe nie trenuje z drużyną, a jego występ w najbliższym meczu stoi pod dużym znakiem zapytania. Według dziennika Marca przerwa potrwa nieco dłużej i Francuz na pewno nie zagra w sobotnim meczu z Realem Sociedad. Napastnik ćwiczy indywidualnie z powodu urazu kolana. W tej chwili priorytetem nie jest liga, ale Liga Mistrzów i starcie z Benficą. To właśnie na ten mecz szykowany jest Kylian. Trener Arbeloa ma jednak więcej problemów, na przykład Jude Bellingham, który 1 lutego doznał kontuzji, do gry nie powróci tak prędko. Choć wstępnie mówiono o 3, może nawet 5 tygodniach przerwy, to dziennikarze stacji radiowej Onda Cero donoszą, że rehabilitacja idzie wolniej niż wstępnie zakładano. Anglik może nie pojawić się na boisku nawet przez cały marzec. Na liście kontuzjowanych obecnie znajduje się także Rodrigo, Mendy oraz Eder Militao. Według informacji przekazywanych przez dziennik Foot Mercato, agent Mohameda Salaha prowadzi zaawansowane rozmowy z Al Ittihad. Saudyjski klub desperacko poszukuje nowego lidera po tym, jak stracił swoje największe gwiazdy. Karim Benzema przeniósł się do ligowego rywala, dokładnie do Al Hilal, a N'Golo Kante wybrał grę w tureckim Fenerbahce, by zwiększyć swoje szanse na wyjazd na mundial. Pozycja Mohameda Salaha w Liverpoolu nie jest już tak mocna, szczególnie po niedawnym konflikcie z trenerem Arne Slotem. Ponoć Egipcjanin jest chętny na zmianę otoczenia, a w Al Ittihad miałby zarabiać 3 razy więcej niż aktualnie w Liverpoolu. Do tej transakcji może dojść już w letnim okienku transferowym. Dodatkowo dla Liverpoolu to idealna okazja, by zarobić na swoim gwiazdorze jeszcze pokaźne pieniądze. Matty Cash nie wystąpił w ostatnim meczu z Brighton, a powodem jego absencji była kontuzja kolana. Nabawił się go 7 lutego podczas starcia z Bournemouth. Według doniesień The Athletic Polaka zabraknie także w jutrzejszym meczu przeciwko Newcastle United. Na szczęście są też dobre informacje. Jego przerwa od gry nie potrwa długo. Najprawdopodobniej będzie gotowy już 21 lutego na pojedynek z Leeds United. A co nas dzisiaj czeka? We Francji Stade Rennais Sebastiana Szymańskiego i Przemysława Frankowskiego zmierzy się z Paris Saint-Germain, natomiast nieco później AS Monaco kontra Nantes. W Pucharze Anglii swoje mecze rozegra m.in. Chelsea oraz Ipswich Town.
W hiszpańskiej La Lidze Elche zmierzy się z Osasuną, we włoskiej Serie A Pisa kontra AC Milan, w niemieckiej Bundeslidze o godzinie 20:30 Borussia Dortmund kontra Mainz, natomiast w polskiej Ekstraklasie Radomiak Radom Korona Kielce, a GKS Katowice zmierzy się z Legią Warszawa. Będę wdzięczny, jeżeli polajkujecie ten materiał, podbijecie go, no i oczywiście dołączycie do nas, subskrybując kanał. Kolejny materiał prawdopodobnie już jutro z samego rana, dlatego mam nadzieję, że się widzimy. Do zobaczenia. Cześć!